Wszystko, co Pan daje do twojego życia, do, dla tego Kościoła, wszystko, co wyznajesz, każde namaszczenie, które na nas spływa, każdy autorytet, każdy, każde wywyższenie, każde zadanie będzie poddane próbie, będzie zweryfikowane przez szatana. Mówisz, że wierzysz w Jezusa? Zobaczymy, czy wierzysz. Zobaczymy, czy wyznasz Go przed swoją rodziną. Pierwszy krok. Czy powiesz swojej mamie i tacie, że jesteś ochrzczony, ochrzczona rodzeństwu? Okej, powiesz, a co? I tutaj się dopiero zaczyna. Co, gdy usłyszysz ich reakcję? Co, gdy od ciebie się odwrócą? Czy wierzysz wciąż, czy jednak idziesz za głosem człowieka, boisz się ludzi i odrzucasz dar zbawienia? To się dzieje na początku, początku życia z Bogiem każdego człowieka.